W studiu Zwierciadła podczas 50. jubileuszowego Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni gość Agata Turkot. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
To będzie rozmowa dla mnie niezwykle interesująca, ponieważ podziwiam panią w roli głównej bohaterki w filmie Dom dobry Wojciecha Smarzowskiego. Roli bardzo trudnej, kobiety, która jest w takim toksycznym związku, związku przemocowym, ale my obserwujemy tę przemianę, jaka następuje w psychice, w głowie bohaterki, którą pani kreuje, bo na tym skupia się film.
Dziękuję. Mhm.
Ja rozmawiając z Wojtkiem Smarzowskim podkreślałam, że dla mnie jest to opowieść o niej, a nie o tym wszystkim, co jest po jego stronie.
Mhm.
Oczywiście jedno z drugim się wiąże, bo to jest przemoc domowa, no ale jednak film skupia się na tym, żeby pokazać, jak taka kobieta, na ile może liczyć ze świata zewnętrznego na pomoc, na ile jest skazana na samą siebie.
Mhm. Mhm. Tak.
I najważniejsze chyba dla mnie pytanie, jak my widzowie możemy sobie wytłumaczyć, że ona idzie jak taka ćma na początku w ten związek, gdzie my widzowie już mamy pewne sygnały, widzimy, że to się niestety może nie udać, a ona jednak idzie.
Mhm. Tak.
Dlaczego ona wierzy, że się uda?
Aha. My jako widzowie mamy taką nadwiedzę i taką przewagę, że jesteśmy obserwatorami, którzy na to wszystko patrzą z zewnątrz i którzy nie są emocjonalnie z tym związani. I to jest takie najczęstsze chyba pytanie, które się zadaje. Dlaczego ona od niego nie odeszła?
Tak, właśnie.
Dlaczego ona w ogóle sobie, ona, ta kobieta oczywiście, sobie na to pozwoliła? I rzeczywiście myślę, że nie jest to łatwe do zrozumienia, jeżeli się nie ma samemu takiego doświadczenia, ale przemoc jest bardzo sprytna. I przemocowcy tę swoją sieć tak powoli, powoli, powoli tkają i zanim dojdzie do jakichś ostatecznych takich, czy to jest przemoc fizyczna, czy już taka naprawdę bardzo taka przemoc psychiczna, która jest już naprawdę trudna, tak naprawdę do wytrzymania, to to powoli narasta i bardzo się staraliśmy w tym filmie pokazać, w jaki sposób ta spirala tej przemocy, w jaki sposób to wszystko narasta, jak to się kręci, jakie to jest zamknięte koło i dlaczego z tego tak trudno wyjść.
Mhm.
I też myślę, że warto dodać, że jeżeli dochodzi do tej przemocy i ona trwa długo, to ona jest zawsze też przeplatana takimi momentami, kiedy jest dobrze, kiedy jest lepiej.
Mhm. Nadziei, chwili nadziei, tak?
Dokładnie. Dokładnie. I często właśnie wtedy te kobiety, te osoby mówią, Że to są te momenty, do których się przyklejają i takie, dobrze, to może już teraz tak będzie, może ta ulga, może ten spokój, może tak.
Mhm.
I rzeczywiście też rozmawiałam z paniami z Feminoteki na przykład i one z terapeutkami, one mówiły, że nasz umysł ludzki ma taką tendencję do przyklejania się do tych pozytywnych bodźców w tych momentach i do późniejszego odnoszenia się do nich.
Mhm.
I dlatego tak ciężko odejść, bo cały czas jest ta nadzieja, taka emocjonalna nadzieja, nawet nie taka intelektualna, że może to się zmieni, że to może będzie ten ostatni raz już.
Tomasz Schuchardt partneruje pani w tym filmie. Też z rozmowy właśnie z reżyserem usłyszeliśmy, że to były zdjęcia próbne, gdzie pani już była.
Tak.
Natomiast przyglądał się Wojtek Smarzowski temu czemuś, co musi zaistnieć w takim filmie, w takim scenariuszu, właśnie pomiędzy tą bohaterką a bohaterem, pomiędzy nią a nim.
Mhm.
No i padł wybór na Tomasza Schuchardta. I teraz pytanie moje w związku z tym, jak budowaliście tę wizję tego związku, jak nad tym pracowaliście?
Ja chciałabym najpierw powiedzieć, że jestem naprawdę zachwycona, że to jest Tomek i to było dla mnie wspaniałe i to było dla mnie już taki pierwszy duży bufor bezpieczeństwa, że będzie dobrze i będę miała wsparcie, bo z Tomkiem się znamy, ja go bardzo cenię.
Mhm. Że będzie dobrze, mimo że będzie tak źle <laughs> w tym związku.
Dokładnie, dokładnie, tak. I prawda jest taka, że chyba każdy z nas osobno pracowaliśmy nad tymi swoimi postaciami.
Mhm.
No bo powiedzmy sobie szczerze, co tutaj, czy jakieś próby, czy rozmowy, to jest wszystko bardzo, to jest bardzo trudne, bardzo newralgiczne. I też myślę, że wytworzyliśmy między sobą taką relację takiego naprawdę głębokiego zaufania i takiego poczucia bezpieczeństwa i tego, że możemy się przed sobą bardzo odsłonić i że jesteśmy w tym bezpieczni i nieoceniani. I po prostu rzucaliśmy się w te zadania jakby w pełni pod tym czujnym, bardzo też delikatnym, troskliwym okiem Wojtka. I po prostu to się musiało wydarzyć tam na planie.
Tak.
I potem musieliśmy to, tak, i potem musieliśmy to zawsze domykać, zamykać między sobą.
Już w momencie kręcenia. Mhm. A czy jakaś pomoc psychologiczna była dla pani na przykład w tym?
Ja miałam wsparcie coacha aktorskiego Ani Skorupy, a Ania była rzeczywiście taką osobą, z którą miałam cały czas kontakt.
Mhm.
Ona pracowała ze mną nad tym, żeby w te emocje, te najtrudniejsze, wchodzić z jak największym bezpieczeństwem dla samej siebie.
Tak. No właśnie, bo potem trzeba to zostawić, wyjść.
Potem trzeba to zostawić, więc miałam takie wsparcie od Ani. No i jest Wojtek. Wojtek, który też jest dla mnie jakąś też taką wyjątkową osobą, I czasami wystarczyło naprawdę, żeby on się na mnie spojrzał, spojrzał mi prosto w oczy i to mnie uspokajało bardzo.
Tak. To jest w ogóle film, który udowadnia to, co ja czułam w Wojciechu Smarzowskim już od dawna w jego filmach, ale tutaj to się uwypukliło, a co jest dosyć może trudne do uwierzenia dla wielu widzów, którzy być może z takim powierzchu oglądają te filmy jego, które są zwykle filmami bardzo, bardzo mocnymi tematami, często przepełnionymi właśnie scenami mocnymi, też przemocą, bo przecież Dom Zły też taki był.
Mhm. Tak.
A tu już nikt nie może zaprzeczyć, że Wojciech Smarzowski jest mężczyzną o wielkiej wrażliwości i o bardzo w sumie delikatnym sercu, powiedziałabym.
Mhm. Mm. Mhm.
I to, co pani mówi do tej pory, potwierdza te, prawda?
Tak.
To jest coś takiego, że musiała w nim być ta delikatność, żeby tak przedstawić bohaterkę, którą pani gra.
Absolutnie. Ja to bardzo widzę i to bardzo też czuję w jego filmach, w tym filmie też szczególnie. I Wojtek jest taką, tak jak jego filmy rzeczywiście są brutalne, są pełne tej przemocy, jest to jakaś poetyka, którą on sobie wybrał, którą się zdecydował opowiadać świat, to on sam jest absolutnym tego przeciwieństwem.
Mhm.
Rzeczywiście jest osobą szalenie wrażliwą, taką bardzo delikatną, bardzo nieśmiałą i taką widzącą i czującą drugiego człowieka. I myślę, że też dlatego my jako aktorzy się tak rzucamy na główkę w tej pracy z nim, bo on nam daje, no, czujemy się naprawdę widziani i naprawdę na swoim miejscu i bardzo bezpieczni.
Tak. Mhm.
A myślę, że dla aktora to jest najważniejsze i że bez tego jakieś ryzykowanie, wchodzenie w stany, które są skrajne, które są niebezpieczne, może być naprawdę niebezpieczne. I że tak sobie to teraz wyobrażam, że tylko takie bezpieczeństwo drugiej osoby, tej najważniejszej na planie, może sprawić, że w to wchodzimy, to robimy i jesteśmy z tym w porządku.
Trudność w kreowaniu tej postaci polega także na tym, że ta opowieść jest nielinearna, że to jest to są takie pucle, które w głowie tej głównej bohaterki się tworzą, one się tam odnawiają, sceny z przeszłości. I o ile na początku mamy słońce w postaci Agaty Turkot, takie rzeczywiście taki uśmiech pełen szczęścia, no to on gaśnie, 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 gaśnie.
<laughs> Tak.
I teraz zmierzam właśnie do tych zadań aktorskich, jakie były przed panią, no bo przecież nie kręciliście tego w taki sposób, że najpierw ten czas dobry, a potem ten czas zły.
Niestety.
Niestety, niestety. I to było chyba rzeczywiście największym dla mnie wyzwaniem, bo jednego dnia potrafiliśmy kręcić sceny, tę samą scenę w różnych wersjach, czyli tej Gośki.
Czyli wręcz jednego dnia, tak?
Jednego dnia, tak, bo to było zależne często od lokacji, w której byliśmy, więc jednego dnia na przykład rano kręciłam sceny w tej linii, w której Gośka nie jest w stanie o siebie, nie ma tej mocy, żeby o siebie zawalczyć i sięgnąć po pomoc.
Oczywiście. Mhm.
I tego samego dnia po obiedzie kręciłam Gośkę, która już dochodzi do siebie, która już jest uzdrowiona, wyleczona i zaczyna te życie budować na nowo.
Mhm.
I to było rzeczywiście bardzo trudne i też to, że tych sekwencji była masa tych sekwencji, bo my widzimy w filmie czasami tylko sekundy tych scen, a to były pełne sceny.
Tak. Dokładnie, tak. Takie flesze, prawda?
Tak, tak, tak,
Flashbacki w ogóle tego, co się, gdzie ona sobie przypomina, też sama sobie, ta jej psychika biedna, zmącona mówi, hej, tam miałaś już przecież, tam był sygnał, że coś jest nie tak.
tak, tak, tak.
No ale montażowo to też jest znakomicie zrobiony film, bardzo precyzyjnie utkany z tych scen.
Bardzo, bardzo. I bardzo jestem dumna z Wojtka i z Krzyśka Komandera, naszego montażysty, że rzeczywiście udało im się, ja uważam, że ten montaż jest naprawdę wybitny. Ja się szczerze powiedziawszy tego chyba najbardziej obawiałam, w jaki sposób to zostanie zmontowane, czy to nie będzie na tyle skomplikowane, że widz zacznie się gubić, a przez to zacznie się odłączać emocjonalnie od mojej bohaterki, od całego tematu.
Mhm.
No i wtedy trochę to już ta nasza praca nie ma sensu.
Tak.
Jak pierwszy raz zobaczyłam ten film, sobie pomyślałam, uff, udało się, niesamowite, że naprawdę zmontowali to w sposób szalony, ale jednocześnie bardzo, myślę, klarowny.
Tak. Jak pani myśli, po pierwsze, jakie przyjęcie może mieć ten film, ale przede wszystkim no, to, co w filmach Wojtka Smarzowskiego jest ważne i na co zawsze liczymy, my, fani jego kina i fanki jego kina, na ile to będzie rezonować, na ile to będzie miało swój ciąg dalszy. Przecież w tym filmie wyraźnie widzimy, że bohaterka jest właściwie pozostawiona sama sobie, że nie ma szans na to, żeby gdzieś z zewnątrz do kogoś się zwrócić.
Tak, tak.
No są jakieś systemy, ale one są niedoskonałe. Czy jest szansa na to, żeby ten film coś zmienił, żeby rzeczywiście ta współpraca z Feminoteką, która już się rozpoczęła na etapie przygotowań do tego filmu, żeby ona zaowocowała rzeczywiście jakąś szeroką społeczną dyskusją?
Ja mam taką nadzieję i taką naprawdę szczerą nadzieję i myślę, że każdy z nas, który brał udział w powstawaniu tego filmu, ma taką nadzieję i że Wojtek też zrobił to z taką myślą.
Tak.
I nie wiem, co będzie, bo to nikt z nas nie może tutaj nic prorokować, no, ale tak patrząc wstecz na poprzednie filmy Wojtka, wiemy, że one potrafią rzeczywiście wbić kij w mrowisko i potrafią te publiczną debatę jakoś tak rzeczywiście bardzo mocno uruchomić i mam nadzieję, że tak to będzie tutaj i że bardzo bym chciała, żebyśmy zapoczątkowali jakąś zmianę i chociażby w świadomości ludzi, w nas wszystkich.
Tak.
I bardzo bym chciała, żeby ta nasza empatia i to właśnie widzenie drugiego człowieka gdzieś cały czas się pogłębiało. Aha, to jest takie, może jakieś takie są naprawdę marzenia, jakieś takie...
No tak, ale jaka przestrzeń naszego życia może to zrobić, jeśli nie sztuka, prawda? Ona ma jakiś największy taki, ma największą szansę, bo jest też pewnego rodzaju uogólnieniem, bo daje szansę na szeroką interpretację.
Tak. Tak.
Tutaj jest jeszcze jedna rzecz, bo my cały czas mówimy o kobiecie i o tym, że kobiety mogą dostać tutaj materiał do tego, żeby walczyć o siebie.
Mhm. Tak.
Ale to jest też moim zdaniem film bardzo ważny, żeby był oglądany przez mężczyzn. I teraz co zrobić? Muszę powiedzieć, że to jest dla mnie też istotne.
Mhm.
Co zrobić, żeby zachęcić mężczyzn do obejrzenia tego filmu, żeby oni nie uciekli, nie przestraszyli się samych siebie. Bo siostrzeństwo, prawda?
Tak.
Mówimy o siostrzeństwie.
Tak.
Obejrzą to różne kobiety, będą wiedziały, że jeżeli mam sąsiadkę, koleżankę, przyjaciółkę, która wiem, że jest w związku toksycznym, przemocowym, to trzeba coś zrobić.
Absolutnie.
I o tym się dużo mówi. Natomiast no jednak coś takiego jak braterstwo i napiętnowanie także mężczyzny przemocowego przez drugiego mężczyznę też powinno być, prawda? Gdzieś ten film moim zdaniem też o to woła.
Absolutnie, absolutnie, ale ja odbieram tę historię tak poza płcią tak naprawdę, że wyobrażam sobie, że bo tak samo nieść pomoc może i kobieta, zarówno właśnie kobieta, jak i mężczyzna, bez żadnego problemu i rzeczywiście, no takie są statystyki i taka jest prawda, że to zazwyczaj kobiety padają ofiarami tej przemocy, też zapewne z dosyć oczywistych względów jesteśmy po prostu delikatniejsze, słabsze fizycznie, no taką jesteśmy płcią, prawda?
Mhm. Tak, oczywiście. Tak.
Ale ta pomoc, czy wychodzi od kobiety, czy od mężczyzny, to już nie ma znaczenia, dlatego nie widzę powodów, dlaczego mężczyźni by mieli tego filmu nie zobaczyć i myślę, że nie ma na co się obrażać, że tutaj główny bohater...
Nie ma się co obrażać. Ja rozmawiałam z paroma mężczyznami, przepraszam, ale proszę dokończyć.
Tak, tak. Nie, proszę mówić.
Rozmawiałam z paroma mężczyznami i oni w pierwszym momencie po obejrzeniu tego filmu go nie lubili. Odrzucili ten film.
Film.
Film odrzucili.
Mhm. Mhm.
Po czym jak zaczęliśmy rozmawiać, to okazywało się, że tak, przyznawali, odrzuciliśmy, bo nie podoba nam się portret mężczyzny w tym filmie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No.
To jest bardzo ciekawe i ja też zauważyłam, że najwięcej takich zarzutów o epatowanie przemocą, o to, że tej przemocy jest za dużo, że to jest przesada, ja widzę, to znaczy czytam i słyszę od mężczyzn. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy rozmawiałam z kobietą, która by mi powiedziała, że na przykład, że tego jest za dużo, że jestem oburzona, że to jest coś nie tak.
Tak.
Kobiety, słyszałam oczywiście takie wypowiedzi, że dla ich wrażliwości to było ciężkie, ciężkie, że to było bardzo ciężkie przeżycie, ale nie usłyszałam, że to jest przesada, że to jest jakieś takie też różne określenia, których bym nie chciała tutaj przywoływać teraz w tym momencie, a mężczyźni tak uważają i to jest dla mnie bardzo ciekawe, bardzo ciekawe.
Mhm. Właśnie. No, film bardzo ważny, świetnie też pod względem artystycznym zrealizowany, bardzo dobrze zagrany, zarówno przez panią, jak i przez Tomasza Schuchardta, ale też drugoplanowe postaci.
Tak.
Jak to u Smarzowskiego.
Tak.
Wszystko gra i się składa. <laughs> Także dziękuję bardzo i gratuluję tej roli.
Serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.